Oh Jesus, a ta tu co? Znowu przyszła na bursztynowe klucze?
Przecież w zeszłym roku jej się nie udało. Po co próbuje znowu? Może lepiej niech wejdzie pierwsza.
A ten myśli, że jak jest spoza Pucka, to już wie więcej?
Po co ja tu przyszłam? Nie dam rady. Chyba zaraz zemdleję. Jestem najlepsza. Jestem najlepsza. Motywacja, oddechy. I co? Nic.
Ja bym się na jej miejscu tutaj w ogóle nie pokazywała.
Znaczenie? Wszyscy tak samo pracujemy na swój sukces.
I te spojrzenia? Już nic nie pamiętam, ani jednego słowa. Przecież to będzie jakaś porażka.
Fajne te dziewczyny. Jak nie uda się w konkursie, to może...
Uwielbiam to uczucie przed konkursem.
Czy muszę śpiewać, by udowodnić, że nie jestem tu przez przypadek? Czy to się komuś podoba? Czy nie?
Coś się stało? Znacie to? Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem.
Nie no, ile razy mam powtarzać? Wyżej, nóżki, wyżej! Grand battement! Grand, duże!
Nie chcę, a gdy zechcesz głaskać mnie, biorę wstecz, no tak już jest. I na łowa ginę ci, gdy zabawy
Nie, a gdy mrukniesz cicho, wiesz, że do krzyka chętnie zjesz. Wtedy instynkt daje znać, by na śmietnik prędko gnać. Bo ja wiem, co kocica chce! Mnie!
Ten nasz tutaj, to jest prawdziwy zwierz. Ten nasz Tajny to jest prawdziwy śpiew.
Dobry wieczór Państwu, witam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że wprowadziliśmy Was w klimat musicalowy dzisiejszego festiwalu. No nie ukrywam, że czuję się we własnej skórze dużo lepiej. Proszę Państwa, po raz ósmy organizujemy już nasz festiwal i cieszę się z tego bardzo, bo promujemy talenty wokalne naszego powiatu, ale nie byłoby to możliwe, gdyby nie wsparcie sponsorów, firm prywatnych, osób prywatnych i samorządów lokalnych, starostwa powiatowego, miasta, gminy Puck i pozostałych. Dziękuję Państwu serdecznie, bo bez Państwa wsparcia na pewno dzisiaj byśmy się tu nie mogli bawić. Poproszę o oklaski. Z tego miejsca chciałbym również bardzo serdecznie podziękować osobom, które bezpośrednio były zaangażowane, są zaangażowane w nasz festiwal. To jest inicjatorka pani Aleksandra Bartoszak, to jest pani Katarzyna Bartosiewicz-Strąska, reżyserka dzisiejszego festiwalu, to jest pani Monika Błażejewska, pani Magdalena Nowak, pani Mirosława Dolna. I też serdeczne podziękowania dla pani Aleksandry Potrykus, która wraz z uczniami z zespołu szkół nr 2 w Rumi przygotowuje fryzury naszym dzisiejszym finalistom, których bardzo serdecznie witam. Za chwilę będziecie się pokazywali na tej scenie. Proszę Państwa, nie będę przedłużał, życzę Wam wspaniałej zabawy. Bawcie się dobrze z nami. Dziękuję.
Ale mistrzu, niech mistrz się zrelaksuje, podelektuje się sztuką, bo dzisiaj oceniać będą prawdziwi specjaliści. A mistrzu.
Wokalista, twórca, producent muzyczny, absolwent jazzu i muzyki estradowej.
Nieco gorzki lecz uczy zmieniać się, popełniwszy błąd. Tak jak każda z dróg. W końcu ma swój kres, jak północy świt, jak w piosence rytm, piękna z bestią jest. Muzyka w sercu gra, dusza się do tańca rwie, to do zguby wiedzie nas, lepiej jest powolnić się, niechaj Bóg obroni nas i oddali wszelkie Zło nie pozwoli spojrzeć nam na otchłani mroczne dno. Niechaj Bóg uchowa nas przed pragnieniem głodnych serc.
Pod inną nazwą równie by pachniało.
Nie możesz mówić tam, gdzie nic nie czujesz.
<laughs> Brawo, moje chłopaki. A już przestań, Alfredzie.
To był ja.
Dzisiejszego wieczoru usłyszymy kilka utworów z polskiej musicalowej wersji dramatu Szekspira. Zuzanna Wilczyńska wykona piosenkę Boję się. Zuzia jest uczennicą gimnazjum w Krokowej.
Boję się, choć wiem, że zbudzę się boję się. Pragnienie nosu karę ciebie, a ja pożówiam smutek. Boję się, kto wie, czy dobrze to, czy źle, że boję się. A może lepszy promień zły ostrzegać ma.
Na zawsze już, nawet w nocy we śnie, nie trać z oczu Romea. I na mnie patrz, by źrenic twych prawdziwy blask otulał mnie.
A wraz z nim nadzieję na sukces zaprezentuje nam dzisiaj Marta Tomczyńska.
Wyśniłam sen, cudowny sen. Był czas nadziei, czas miłości. A miłość we śnie wieczną jest. I Bóg wybacza nam słabości.
Przebacz mi, to mrok Cię nie ja, więc przebacz mi. Co zrobić mam, by stał się cud i cofnął czas? Jak zmienić los, co tak okrutnie ze mną gra? I jakiś nierozumny cel w tym ma, że ciągle nas rozdziela.
I ja. Kinga to uczennica niepublicznego gimnazjum w Pucku. Śpiewa i tańczy w studio sztuki da capo al fine. Uczy się śpiewać w Akademii Muzyki Rozrywkowej w Gdyni. Ukończyła szkołę muzyczną pierwszego stopnia w Pucku w klasie skrzypiec.
Że będą wiwatować w głos i cieszyć się dzięki mnie.
I ja. Kinga to uczennica niepublicznego gimnazjum w Pucku. Śpiewa i tańczy w studio sztuki da capo al fine. Uczy się śpiewać w Akademii Muzyki Rozrywkowej w Gdyni. Ukończyła szkołę muzyczną pierwszego stopnia w Pucku w klasie skrzypiec.
Że będą wiwatować w głos i cieszyć się dzięki mnie.
Those happy days, they seem so hard to find.